Dawaj na ring! Dawaj na ring!
BETFAN. Legalny polski bukmacher.
Masz już konto w BETFAN? Czy mam ci je wklepać?
Dzień dobry, Futbol bez cenzury, pierwszy materiał poświęcony Mistrzostwom Europy dwa tysiące dwudziestego, jednak dzisiaj wyjątkowo nie reportaż, a bardziej opowieść i krytyka UEFA, jak logistycznie Mistrzostwa Europy dwa tysiące dwudziestego będą fatalnie zorganizowane. Zapraszam. Zacznijmy od tego, że organizacja Mistrzostw Europy w dwunastu różnych państwach jest całkowicie bezsensowna z punktu widzenia kibica, bo w końcu jeśli przypomnimy sobie ostatnie wielkie turnieje, czy to nawet Mistrzostwa Świata weźmiemy pod uwagę, czy też po prostu Mistrzostwa Europy, które były organizowane w jednym czy maksymalnie w dwóch państwach, to miało to swój urok. Kibice wszystkich drużyn zakwalifikowanych na wielką imprezę zebrani w jednym miejscu, analizy meczowe, komentarze, wyśmiewanie, krytyka, emocje. Wszystko skumulowane tak naprawdę w jednej strefie kibica, czy też na stadionie. Po prostu chciało się aż tam być. Ale UEFA wyczuła interes, UEFA wyczuła pieniądze, więc pierwotnie z jednego czy z dwóch państw postanowiła poszerzyć mistrzostwa do dwunastu. Jakby okej, no z biznesowego punktu widzenia całkowicie rozumiem, ale myślę, że ja, jak i osoby oglądające, czy też po prostu zgadzające się z tą tezą i głoszące opinie, czy to w internecie, czy w rozmowach prywatnych, mają po prostu prawo do wygłoszenia takiej opinii, że pomysł z rozgrywaniem w turnieju w dwunastu państwach jest dla nich fatalny. Jedni patrzą na to ze strony gotówki, kibice patrzą bardziej na to ze strony przynależności, od strony emocji, od strony ducha sportowego, nie wiem jak to ubrać. Po prostu mamy dwie różne strony, a sprawa od roku dwa tysiące dwudziestego jeszcze bardziej się skomplikowała. Zanim jednak przejdziemy do roku dwa tysiące dwudziestego, w którym wiadomo co się rozpoczęło, cofnijmy się do końcówki roku dwa tysiące dziewiętnastego, kiedy to miały miejsce zapisy na bilety na Euro dwa tysiące dwudziestego. Całość prezentowała się w taki sposób, że wchodziło się na stronę UEFA, mieliście tydzień czy dwa tygodnie na wysłanie Wniosku o chęć zakupu biletu na konkretne spotkanie na Mistrzostwa Europy, a nawet nie konkretne spotkanie, tylko po prostu losowanie jakichkolwiek biletów. I jeśli mieliście farta, to poszczęściło wam się, że trafiliście bilety na mecze reprezentacji Polski. Chyba nie muszę wam opisywać mojej ekscytacji, jak udało mi się wylosować dwie wejściówki na mecz Polska-Hiszpania. Oczywiście to nie było takie losowanie, że dzień dobry Mateusz, proszę bardzo, mamy dla pana dwie wejściówki na mecz Polska-Hiszpania. No nie, po prostu dostałem możliwość zakupu tych wejściówek. Cena to była około, nawet nie około, pięćdziesiąt euro za jedno miejsce. No i wiecie, jak to wygląda. Człowiek jest w euforii, człowiek jest w ekscytacji, nie wie, co go czeka za parę miesięcy, już zaczyna sobie powoli planować całą podróż, logistycznie, samoloty, tutaj jakieś noclegi i tak dalej, i tak dalej. To wszystko potem szlag trafiło, ponieważ w roku dwa tysiące dwudziestym już postanowiono, że Mistrzostwa Europy zostaną przełożone na przyszły rok. Jakby okej, no nie mam żadnych pretensji, sytuacja w taki sposób, a nie inny się potoczyła. Trzeba będzie przenieść tę euforię na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Ale nikt nie zakładał, że sytuacja sanitarna, że tak to ujmę, na świecie w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym będzie na podobnym poziomie co w roku dwa tysiące dwudziestym i niektóre kraje, a bardziej miasta, chociaż kraje też, wycofają się z organizacji Euro. Powód wycofania jest prosty, UEFA od początku powiedziała sobie, że kibice i tak muszą być na stadionie. No i z początku dla miłośników piłkarskich może to się wydawać bardzo dobrą decyzją, ponieważ no jak to wielka impreza reprezentacyjna bez udziału kibiców, ale szczerze mówiąc po tym, co przeżyłem i doświadczyłem z organizacją, jaką jest UEFA, to śmiem wątpić, że chodziło im o tych kibiców, którzy faktycznie znajdą się na stadionie, a bardziej wysnułbym tezę, że po prostu oglądalność mun- mundialu, nie mundialu, Euro dwa tysiące dwudziestego będzie większa, jeśli odbiorca przed telewizorem będzie miał świadomość, że ktokolwiek na tym stadionie się znajduje i Euro jest w miarę rozgrywane w trybie normalnym. Tak naprawdę do marca, kwietnia roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli miesiąc, dwa miesiące temu, nie wiedzieliśmy, jak Mistrzostwa Europy dwa tysiące dwudziestego będą rozgrywane, a w szczególności gdzie. Niektóre państwa potwierdziły, że wpuszczą x procent kibiców na stadion. Budapeszt jako jedyny zatwierdził, że będzie to pełna pula biletów, a na przykład Bilbao czy Dublin, czyli na nieszczęście <laughs> lokalizacje, w których Polacy mieli, mieli rozgrywać swoje mecze, wstrzymują się z decyzją i podejmą w ostatnim możliwym terminie. Dodam tylko, że w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym UEFA stosowała takie komunikaty, w których informowała, że oczywiście jest możliwość zwrotu biletów, jeśli ktoś nie będzie zdecydowany, żeby pojechać na mu-, na Euro, nie Mundial. No i faktycznie taka możliwość była, ale osoby, które chcą uczestniczyć w wielkiej imprezie, nie znając jeszcze warunków procentowego obłożenia stadionu mogą te wejściówki zatrzymać. No i okej, po takim komunikacie jest w stu procentach jasne co i jak. Osoby, które chcą zwrócić wejściówki, zwracają, no i finalnie nie jadą na mundial, ale to przez ich podjętą decyzję. Osoby, które zachowają wejściówki, muszą się liczyć z tym, że nie mają stuprocentowej pewności, czy na dany mecz, na który posiadają bilet, pojadą. A to wszystko dlatego, że po prostu nie znają obłożenia stadionu, więc może być tak, na bazie tamtejszych komunikatów tak twierdziłem, że po prostu jeśli, załóżmy, w Bilbao, gdzie jeszcze wtedy było powiedziane, że Bilbao teoretycznie wpuści dwadzieścia pięć procent, to dwadzieścia pięć procent osób, które posiadają bilety, wejdą, no a reszta niestety będzie miała pecha. W kwietniu dowiedzieliśmy się, że mecze w Bilbao i w Dublinie się nie odbędą, ponieważ te miasta rezygnują z organizacji Euro i znaleziono nowych gospodarzy. Mianowicie Sevilla w Hiszpanii, czyli Hiszpania jako kraj pozostała, Irlandia całkowicie odeszła, ale za to przydzielono Rosję. Rosja oczywiście wcześniej też była przydzielona jako organizator, tylko nie na mecze Polaków, ale myślę, że w tej historii to nie ma najmniejszego znaczenia. No i co w takim momencie zrobiła UEFA, która jeszcze parę dni wcześniej, przed podjęciem takiej decyzji, zarzekała się, że kibice wszystkich klubów, reprezentacji są dla nich najważniejsi i oczywiście to była argumentacja do sporów przeciwko utworzeniu Superligi. Zamiast podtrzymać tę komunikację, która była stosowana jeszcze parę miesięcy temu, że osoby, które mają bilet, mogą go zachować, nawet jeśli lokalizacja ulegnie, ulegnie zmianie i po prostu potem będzie stosowana forma losowania, że dwadzieścia pięć procent, pięćdziesiąt procent, w zależności oczywiście od stadionu, posiadaczy biletu wejdzie na, na, na dany obiekt, a reszta po prostu obejdzie się smakiem, to nie. Postanowiła wszystkie wejściówki na te dane mecze, które zostały zmienione pod kątem lokalizacji, anulować. Więc dwa miesiące przed imprezą posiadacze biletów na mecze reprezentacji Polski, czy to pierwotnie w Bilbao, czy też w Dublinie, dowiedzieli się, że no nie pojadą na te mecze i będą musieli od nowa brać udział w losowaniu i walczyć o to, żeby łaskawie dostać wejściówki. Po anulowaniu wejściówek na mecze pierwotnie w Bilbao, a potem w Dublinie i przeniesione do Sewilli i Petersburga, UEFA wystosowała do wszystkich dotychczasowych posiadaczy takich biletów informację mailową, że będziecie mieli pierwszeństwo w zakupie biletów na mecze, które będą odbywały się w Petersburgu, a także w Sewilli. I powiem wam tak, żeby dodać trochę humoru do tej całej opowieści, mamy dwudziestego czwartego maja, Przeglądam sobie maila i nie widzę żadnej informacji od UEFA, jakoby miałbym pierwszeństwo w zakupie wejściówek na mecz Polska-Hiszpania, który odbędzie się dziewiętnastego czerwca roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego w Sewilli. Co więcej, już w kwietniu, w maju osoby, które nie miały biletów w roku dwa tysiące dziewiętnastym, mogły zakupić wejściówki na ten mecz, po prostu wchodząc na stronę i licząc na szczęście, że w tym momencie pojawi się dany bilet. No i bilety się pojawiały. W internecie krążyły różne opinie, że już teraz możecie kupować bilety. Wchodziliście po minucie, dwóch, no i biletów nie było, bo dana pula, która była udostępniona danego dnia, się wyprzedała. Dążę do tego, że cała komunikacja, która była stosowana przez UEFA, na początku odebranie wejściówek, potem stwierdzenie, że będziecie mieli pierwszeństwo, była całkowitą nieprawdą. Była całkowitą nieprawdą, ponieważ osoby, które nie miały żadnych biletów w roku dwa tysiące dziewiętnastym, po prostu weszły sobie teraz na stronę i kupiły bilety. A ja nadal maila nie otrzymałem. Wyjaśniając, nie mam żadnych pretensji do osób, które zdołały nabyć wejściówki. Wręcz cieszę się, że wśród nas są prawdopodobnie osoby, które przeżyją euro na żywo. Chodzi jedynie o zapewnienia ze strony UEFA, jakoby posiadacze biletów z dwa tysiące dziewiętnastego roku mieli mieć pierwszeństwo w zakupie wejściówek w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Następnie maile trafiły tylko do części takich osób, a w tym samym czasie uruchomiono sprzedaż generalną. Działanie, które całkowicie zaprzecza temu, co było napisane w mailach, kiedy bilety oficjalnie zostały anulowane. No i na sam koniec, żeby zobrazować wam jeszcze dosadniej, że UEFA tak naprawdę w tyłku ma tych wszystkich kibiców i argumentacja przeciwko utworzeniu Superligi została bardzo błyskawicznie zweryfikowana, ale myślę, że można było to stwierdzić już na początku, kiedy ten temat był drążony. Przytoczę wam pewną historię, którą zdążyłem wyczytać w sieci, nawet nie pamiętam na, jakimś, na jakiej stronie, więc nie będę w stanie powołać się na żadne źródło. Jednak będę w stanie. Strona money kropka p l, link oczywiście znajdziecie w opisie. Pan Przemek i jego dwójka przyjaciół mieli bilety na mecze Polska-Szwecja i Polska-Hiszpania. Mieli, bo UEFA, czyli organizator turnieju przełożonego na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, je unieważniła. Kupiliśmy trzy bilety dla mnie i moich przyjaciół na dwa mecze, Polska-Szwecja i Polska-Hiszpania. Bilety zostały zakupione w zeszłym roku w ramach loterii organizowanej przez UEFA. Każdy bilet kosztował nas sto osiemdziesiąt euro. Zaproponowano nam kupno nowych po dziewięćset osiemdziesiąt euro za sztukę. W drugiej połowie kwietnia on i jego znajomi dowiedzieli się z maila od UEFA, że mogą zrezygnować z uczestniczenia w tych meczach. Pan Przemek jednak nie podjął decyzji o zwrocie biletów. Byliśmy przygotowani na ewentualne koszty związane z kwarantanną w Hiszpanii czy Irlandii, jak również testami. Mieliśmy wstępnie przygotowane mieszkania, gdzie odbędziemy kwarantannę przed meczem w Hiszpanii. Po prostu chcieliśmy obejrzeć te mecze. Tydzień później jego ekipa dostała wiadomość, że wszystkie bilety na mecze organizowane w Bilbao i Dublinie zostają skasowane. Powód? Przeniesienie ich do innych miast. UEFA zapewniła też, że dotychczasowi posiadacze biletów będą mogli kupić nowe w pierwszej kolejności. Nic z tego, czekaliśmy na wiadomości, śledziliśmy stronę UEFA, w końcu napisaliśmy do organizacji. Zadzwoniła do nas międzynarodowa agentka sprzedaży ze Szwajcarii, mówiąca, że biletów na mecz w Sewilli już nie ma, ale może nam zaoferować bilet na mecz w Petersburgu za cenę dziewięćset osiemdziesiąt euro od osoby. To jest jakaś kpina, mówi pan Przemysław. I żeby było śmieszniej, powinniśmy to traktować jako świetną ofertę, bo pani dała nam tylko jeden dzień na odpowiedź i cztery dni na przelew. To tylko pokazuje, że tak naprawdę my, osoby, które siedzą co tydzień, nawet nie co tydzień, tylko parę razy w tygodniu za odbiornikami, śledzą wszystkie wydarzenia, które są pod UEFA, nie są, nie jesteśmy po prostu dla nich najważniejsi. I ja wiem, to jest banalny wniosek, każdy o tym wie, po prostu myślę, że będzie to odpowiednie podsumowanie tego materiału. Jeśli są wśród nas osoby, które spotkały się z podobną sytuacją, oczywiście gorąco zachęcam do dyskusji w komentarzach, a nawet jeśli nie mieliście takiej sytuacji, to po prostu podzielcie się tym, co na ten temat sądzicie. Ja wam dziękuję bardzo za uwagę, to był futbol bez cenzury w trochę zmienionej formie, ale mam nadzieję, że tak czy siak przypadła wam do gustu, więc jeśli mógłbym prosić o pozostawienie pozytywnej oceny w celu poprawienia zasięgów, to będę bardzo wdzięczny. Nowe osoby oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału. Trzymajcie się i do usłyszenia.